Nowy zawodnik w naszej organizacji, który zamierza dać z siebie wszystko, pokazać pełnię swoich umiejętności i wspinać się na szczyt kariery w świecie mieszanych sztuk walki. Posiadacz niebieskiego pasa w BJJ ma na swoim koncie 5 lat doświadczenia. Jego rekord w amatorskim MMA to 5-1, a MMA Semi-Pro 4-2. Podopieczny trenera Adama Bizonia, reprezentujący klub Bizon MMA Team Kędzierzyn-Koźle. Przed wami Jakub Lubas! Jego przeciwnikiem jest zawodnik, który nie cofa się przed wyzwaniem. Jest gotowy, by stanąć do walki i sięgnąć po kolejne zwycięstwo. Pięcioletnie doświadczenie, rekord MMA Semi-Pro 4-1. Podopieczny trenera Kamila Lamczyka i Grzegorza Bigdonia, reprezentujący klub AK Champion i Universal Fight Team Rzeszów. Przed wami Wojciech Ożga!
A więc zapowiadany przez nas już pojedynek w MMA, catchweight do 80 kg i rewanżowe starcie Jakuba Lubasa z Wojciechem Ożgą. Panowie mieli okazję mierzyć się już na gali Solo Combat Federation, którą prowadzi Grzegorz Szulakowski, a tym razem na OWW numer 5, który odbywa się dzisiaj w Dębicy. Zmierzą się Jakub Lubas, który jest już w klatce, narożnik niebieski, podopieczny Adama Bizonia z Bizon MMA Team Kędzierzyn-Koźle, a do klatki zmierza Wojciech Ożga, czyli reprezentant AK Champion i Universal Fight Team. W jego narożniku m.in. Błażej Majdan.
I panowie, no, będą walczyli w kategorii, to jest tak pomiędzy limitem wagi półśredniej a średniej 80 kg. Waga półśrednia to 7,7, waga średnia 8,4.
Lubas młodszy o 6 lat. Wzrost podobny, o centymetr wyższy jest Ożga. Wagowo obaj wypełnili ten catchweight. Walka semi-pro w formule MMA. Rozjemcą tego pojedynku będzie Dawid Duda.
I Wojciech Ożga no na pewno będzie chciał wyrównać rachunki ze starych czasów, rewanżowe takie starcie.
A wtedy wygrywał, o ile dobrze pamiętam, Wojciech Ożga. Tak jest. Wygrywał Wojciech Ożga w 2023 roku decyzją na gali Solo Combat Federation.
A, to w takim razie Jakub Lubas będzie chciał wyrównać te pojedynki i sędzia daje już znak, żeby zaczynali.
Tak jest.
I zobaczymy. Narożnik niebieski Jakub Lubas, narożnik czerwony Wojciech Ożga. I poszedł Jakub do przodu mocno.
Ale nie podpalił się, trafił i nie ruszył od razu.
Kuba. Tak.
Tak spokojnie do tego pojedynku podszedł, odpowiada frontkickiem Ożga.
No, początek bardzo dobry w wykonaniu Kuby. Kuba walczy z pozycji odwrotnej, jest w mańkucie. Czai się, ale teraz trafił go front kickiem mocnym Wojtek. I jeszcze, tak.
I jeszcze raz poprawia Ożga tym frontkickiem.
No naprawdę chce niszczyć tu swojego rywala. Z kolei Kuba no bardzo ładnie wchodzi tymi uderzeniami z dystansu. Z odwrotnej pozycji. Oj, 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 faul!
Oj, oj, oj.
Sędzia przerywa, ale to nie jest koniec pojedynku chyba. To nie jest koniec pojedynku. Tam było kopnięcie na głowę w parterze chyba. Ja nie wiem, nie pokazywał sędzia, że jest koniec pojedynku, a wyskoczył z klatki. Nie wiem, co tu się stało, bo była taka sytuacja. Chcę zobaczyć replay. Był front kick, po front kicku przewraca się Wojtek Ożga, idzie,
No chyba sędzia też czeka chyba na
bo tutaj się nie było znaku przerwania pojedynku, a tam był chyba po tym front kicku było kopnięcie na głowę w parterze.
ukończenia pojedynku, tak.
Ja nie wiem, czy sędzia nie przerywał tego kopnięcia w parterze, tak mi się zdawało. Poprosimy o replay, jeżeli to jest możliwe, bo jeżeli to było, no nie wiem, co tu się stało, bo teraz wszyscy...
Jeszcze raz, front kick trafił, naruszył.
Tak. Oj, tam poszło nielegalne kopnięcie na głowę. Ja nie wiem, czy sędzia nie przerywał tutaj.
Jeszcze raz, teraz tego fragmentu trafił i to, no, trafił na gardę.
W 45. sekundzie pierwszej rundy przez TKO zwycięzcą zostaje Wojciech Ożga!
Po raz kolejny Wojciech Ożga wygrywa z Jakubem Lubasem. No nie da się ukryć, że naruszył go tym, zresztą widać, jaki tułów ma Lubas czerwony. Jak była ta powtórka, to widać było, że to kopnięcie nielegalne, wyprowadzone z pełną intencją, ale trafiło na gardę, więc nie przyczyniło się ono do skończenia walki. Wychodzi na to, że sędzia Dawid Duda przerwał ten pojedynek, więc walka zakończona, zresztą to ogłosił nam anonser.